Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zwracamy się do Was z apelem o pomoc dla ukraińskich żołnierzy. Nie robimy chaotycznej zbiórki wszystkiego, tylko opieramy się na liście środków medycznych i opatrunkowych przekazanej nam przez Ambasadę Ukrainy w Polsce. Dlatego są to informacje z pierwszej ręki. Udało nam się nawiązać współpracę z dwiema fundacjami. Jest to Fundacja Conviventia i Fundacja Honor Pomagania Dzieciom, które mieszczą się przy ulicy Bora Komorowskiego trzydzieści dziewięć, lokal dwieście trzy w Warszawie, jest to dzielnica Gocławek. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Fundację Conviventia, ta fundacja zajmuje się zbiórką pieniężną, a Fundacja Honor Pomagania Dzieciom, tutaj będzie udostępniona lista tych medykamentów, które są najbardziej potrzebne. Słuchajcie, jestem z Marianną, o której Wam mówiłam w swoich rolkach, postach i wszystkich możliwych rzeczach, które można udostępnić w internecie. I chciałabym w tej chwili oddać jej głos, żeby mogła powiedzieć coś więcej na ten temat, czego tak naprawdę potrzeba.
Witam wszystkich serdecznie. Marianna. Bardzo mi miło, bardzo się cieszę i bardzo wszystkim dziękuję. Moim znajomym, moim przyjaciołom tu w Polsce. Jestem z Ukrainy, więc dziękuję za wsparcie, dziękuję za pomoc, ale nadal apeluję i proszę o pomoc. Naprawdę bardzo, bardzo potrzebujemy medykamentów. Naprawdę bardzo potrzebujemy opatrunków, które nie są tanie, ale oni mm, mogą pomóc uratować życie. Jeden opatrunek uratuje, pomoże tak dwóm, trzem osobom. Czyli wszystkie informacje Kinga, z tego co wiem, udostępniła. Jeżeli ktoś może kupić, zamówić przez internet, żeby nam pomóc, można również przekazać do fundacji, można tak samo przekazać codziennie do Cerkwi Ukraińskiej w Warszawie, która się znajduje na Miodowej szesnaście. Wystarczy, że przyjdziecie tam i po prostu informacja, że mamy tu medykamenty. Przyjmą i będą bardzo wdzięczni. Ja ze swojej strony bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie. Modlimy się i trzymamy kciuki. Ukraina będzie. Sława Ukrainie.
Słuchajcie, tak na zakończenie naszego apelu chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Dlaczego medykamenty? Dlatego, że tego najbardziej potrzebują ukraińscy żołnierze, bo wszelkie inne rzeczy typu właśnie materace, poduszki, żywność, tego już jest naprawdę dużo i z tego też, co żeśmy się dowiedzieli, niestety ląduje to pod ukraińską granicą i nie przechodzi to dalej, zostaje to po stronie Polski i naprawdę ludzie po stronie ukraińskiej nie mają do tego absolutnie żadnego dostępu, więc naprawdę apelujemy do Was we dwie, pomóżcie jak możecie. Naprawdę, jeżeli nie jesteście w stanie zakupić jakichkolwiek medykamentów z tej listy, która będzie udostępniona na stronie fundacji, Fundacja Honor Pomagania Dzieciom, to chociaż tą symboliczną złotówkę. Ona też uratuje życie. Pozdrawiamy Was serdecznie i liczymy na to, że pozwolicie temu filmikowi odnieść większy rozgłos w internecie, żeby każdy mógł go zobaczyć.
Czyjeś dzieci.
Udostępniajcie go wszędzie, gdzie to tylko naprawdę możliwe. Nie udajemy, nie oszukujemy, jesteśmy prawdziwe, opieramy się na fundacji. Naprawdę za każdą pomoc i każdą złotówkę będziemy Wam ogromnie wdzięczni. Przede wszystkim Ukraina.
Dziękuję.
Trzymajcie się, pa pa!
Pa.
Kochani, zapomniałam Wam powiedzieć o najważniejszej rzeczy, że wszystkie linki będą znajdować się w opisie pod tym filmikiem, czyli link do Fundacji Conviventia oraz do Fundacji Honor Pomagania, Pomagania Dzieciom. Jeżeli chodzi o Fundację Conviventia, ona nie tylko zajmuje się zbiórką pieniędzy, ale także organizacją wszystkiego, co potrzebne dla Ukrainy. Fundacja Honor Pomagania Dzieciom również tak samo zajmuje się zbiórką wszystkiego, które, wszystkiego tego, co jest po, potrzebne dla Ukrainy. Więc powtarzam, podlinkuję Wam to wszystko. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie kierować je też do mnie poprzez adres mailowy bądź Facebooka, yy, przez Facebooka po prostu piszcie do mnie na Messengerze, yy, jakkolwiek, wszędzie macie do mnie kontakt, yy, wszystko jest udostępnione, macie przekierowania, więc naprawdę trzymam za Was kciuki i wierzę w Waszą siłę.